Premiera już za 21 dni. Strona internetowa w przygotowaniu. Czołem, drodzy widzowie, z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. Dzisiaj malutka aktualizacja przedpremierowa. Jak poprzednio wspominałem, premiera zbliża się wielkimi krokami. 4 grudnia będzie opublikowana pierwsza książka z serii Epika. Zostało nam 21 dni do premiery, także bądźcie tutaj razem ze mną, pilnujcie najświeższych informacji, najświeższych aktualizacji. Będę informował Was na bieżąco. A co z nowinek? Otóż jestem w trakcie współpracy z deweloperem, który przygotowuje stronę internetową Epika, ale nie tylko, ponieważ będę tam umieszczał każdą kolejną moją pracę, którą będę wydawał. Tak wygląda wstępnie przygotowana przeze mnie makieta w Paincie, ale to wystarczyło, żeby przedstawić zarys, koncept całej strony internetowej. Prace trwają już niebawem, strona internetowa będzie gotowa, jest już oczywiście hosting, jest WordPress, jest wykupiona domena, także mam nadzieję, że za tydzień, najdalej za dwa, zgodnie z planem, będę mógł Wam zaprezentować stronę internetową poświęconą mojej twórczości, no i przede wszystkim mojej powieści Epika. Za kilka dni kolejne inspiracje. Oczywiście cały czas publikować będę ilustracje związane z powieścią. A póki co proszę Was klasycznie o łapki w górę, serduszka, komentarze, udostępnienia. Za wszystko bardzo Wam dziękuję. Jesteśmy w kontakcie. Do następnego. Hej!